Każdy, kto jedzie na Eurowizję, ma jakieś oczekiwania.
Na pewno.
Jakie są twoje?
Wiesz co, oczekiwania, właśnie, to jest dobre pytanie. Ja, ja myślę, że trzeba, y, chciałbym po prostu dać z siebie sto procent i być przygotowanym tak, jakbym chciał do tego, a pracuję nad tym dosyć mocno z całym sztabem ludzi, bo to jest od choreografii poprzez te przygotowania wokalne i e, wywiady, rozmowy. Y, i myślę, że y, takie, wiesz co, y, nastawienie, że, że dajesz z siebie wszystko i nieważne jaki jest ten wynik, to wiesz, że zrobiłeś najlepszy wy-, występ, jaki był możliwy.
A liczysz na finał i wyjście z półfinału?
No każdy tak, y, myślę, kto jedzie z taką nadzieją, że gdzieś tam jest szansa, żeby wejść do tej rundy finałowej, powalczyć o dobry wynik. Ja tym bardziej myślę, że czas się troszeczkę też im bliżej tego konkursu zmotywować i powalczyć jak najlepszy rezultat.
A jakie ty masz plany po konkursie? Będziesz chciał odpocząć, zostań tam na trochę, czy wracasz i robota?
No na pewno, nie, no na pewno, nie, no gdzie, no ja bym chciał tutaj chociaż te parę tygodni gdzieś, wiesz, hel, kite i po prostu dwa tygodnie popływać i nie myśleć o niczym i to będzie najlepszy czas wtedy.